A great deal, and it's a very big deal, actually. I want to thank Prime Minister Starmer.
Jest nadzieja na pozytywny obrót spraw w negocjacjach handlowych między Unią Europejską a USA. Unia stara się wykorzystać 90-dniową pauzę dla szeroko zakrojonych wzajemnych taryf ogłoszonych przez prezydenta USA. Celem Europejczyków jest znalezienie porozumienia i dlatego aktywnie negocjują. Unijni ministrowie handlu spotkają się w Brukseli, aby bronić swoich interesów i ustalić wspólne stanowisko.
I think we are seeing some elements of optimism. Because we are seeing elements of de-escalation on the American side. You can all see that US have begun conversations with China. They have reached sort of an agreement with the UK, and that's, I think, a good sign that also negotiations with EU are speeding up.
Ale Unia Europejska chce być gotowa na wszelkie ewentualności. W przypadku braku porozumienia Unia zagroziła wprowadzeniem środków zaradczych o wartości 95 miliardów euro. Amerykańskie towary mogą obejmować eksport produktów rolnych i alkoholowych, a także samolotów i sprzętu elektrycznego. Jednak proponowana przez Unię Europejską reakcja nadal jest znacznie mniejsza niż w przypadku towarów unijnych, na które już wpłynęły opłaty nałożone przez Trumpa.
Well, let me be very clear. It's a big mistake to think that you are stronger if you retaliate on everything. Because if you retaliate on everything, on most of the things that you're retaliating, you are hurting your own economy. You are hurting the stability of the markets. Now, by being more targeted than the United States, I think the Commission is following a more intelligent strategy, because also if there's a need to increase the tariff further, we can do it without destabilizing the markets.
Według eksperta ważne jest, aby państwa członkowskie wspierały Komisję, aby upewnić się, że jeśli nie dojdzie do porozumienia pod koniec 90-dniowego terminu, Unia Europejska będzie gotowa zareagować z pełną siłą.